Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Mam nadzieję, że wszyscy mają już podziurki w nosie mówienia o halvingu, więc niekoniecznie dzisiaj będę mówił o halvingu, aczkolwiek dotkniemy tylko tego tematu tak, aby sprawiedliwości stało się zadość. A więc halving mieliśmy ile bloków temu? Mieliśmy dosłownie, dosłownie pięćdziesiąt sześć bloków temu mieliśmy halving, bo jak wiecie, liczymy w blokach, niekoniecznie w czasie, a że każdy blok jest mniej więcej dziesięć minut, to mniej więcej potrafimy określić czas, za jaki będzie halving. Co ciekawe, to e, chciałem Wam pokazać mempool kropka space, jest taka strona, ja już o tej stronie kilka razy mówiłem lub byliśmy na tej stronie kilka razy, więc chciałem Wam pokazać, że po halvingu ciągle, ciągle, e, jeżeli chodzi o opłaty za wykopanie bloku, to ciągle te opłaty łącznie z opłaty plus oczywiście ta nagroda za wykopanie tego bloku, który w tej chwili jest już nie sześć, a trzy bitcoiny, ciągle jest w okolicach miliona dolarów za blok. Chociaż co ciekawe, co chciałem Wam pokazać, to jest, kiedy patrzymy na blok, w którym wydarzył się halving, a to było osiemset czterdzieści tysięcy, taki numer bloku. Zobaczmy sobie, gdzieś tutaj będzie zaraz. osiem bloków. Jest, to jest blok. To jest blok, w którym wydarzył się halving, ale od tego bloku w dół już nie mamy, tu mieliśmy jeszcze sześć za nagrodę, za, za bitcoina, zobaczcie, za blok, zobaczcie, czekaj. Ok, i zobaczcie, opłaty łącznie, jeden bitcoin plus sześć bitcoinów nagrody, to jest siedem bitcoinów. Następny blok, zobaczcie, trzydzieści siedem i pół bitcoina w opłatach plus trzy bitcoiny, jeżeli chodzi o nagrodę za wykopanie bloku. I co? I mamy dwa i pół miliona, dwa sześćset za wykopanie tego bloku. Niesamowite. To jest dlatego, że wiele osób akurat w tym bloku chciało zawrzeć swoje jakieś tam inskrypcje, bla, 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 być przy, w tym bloku i tak dalej, i tak dalej. Między innymi Jack, z, który pracuje nad siecią X jeden, Jack, którego znamy od Zena i nie tylko, również tutaj wrzucił gdzieś swoją inskrypcję o tym, że X jeden sieć to to czy tamto. Ale powiem Wam, że od tego momentu, od tego momentu, od tego bloku w dół przez te pięćdziesiąt sześć bloków, to Większość bloków, tutaj mieliśmy dwa, które były mniej, mniejsze opłaty, ale większość bloków, zobaczcie, milion siedemset, milion dwieście, dwa miliony, milion sześćset, cały czas, aż, do, aż nawet do obecnego bloku, który mamy pięćdziesiąty szósty po halvingu i zobaczcie, ciągle milion za blok. Całkiem nieźle. Więc górnicy nie mają co narzekać, mają z czego żyć, nie mamy się co martwić o to dla tych wszystkich, co się martwią. I to by było tyle. Cztery lata na następny halving. Ale co nas bardziej interesuje oczywiście, mnie z punktu widzenia, bo mamy różne punkty i różne punkty widzenia. Ok, jesteś górnikiem, patrzysz na to, jesteś inwestorem, patrzysz na to, jesteś traderem, patrzysz na to, więc każdy ma swoje podejście do tego świata krypto. Mnie z punktu widzenia takiego długoterminowego inwestora to już jedna sprawa, ale z punktu widzenia, że tak powiem, tradera to również interesuje, ok, w takim razie jak będzie wyglądać w takim razie w tej chwili, w tej chwili jak będzie wyglądać na przykład wykres, wykres Bitcoina po tym halvingu. I na przykład, jeżeli patrzę na właśnie na wykres, tutaj jestem na wykresie tygodniowym Bitcoina, to jak się zachowa, co się wydarzy. I powiem Wam tak, patrząc na, patrząc na te wykresy od jakiegoś czasu, to mamy taką małą powtarzalność się. A więc to, co wczoraj mówiłem, jeżeli mamy zbliżający się halving, to tak pięć sześć miesięcy przed halvingiem można pakować torby, mówiąc kolokwialnie, i pięć sześć miesięcy po halvingu można zacząć już sprzedawać wszystko, co się ma, mówiąc kolokwialnie. To jest takie, to jest takie ok, nie powinieneś, historycznie patrząc, nie powinieneś był stracić, robiąc taką, taki schemat. I teraz, czy to się powtórzy w tym cyklu? O, pięć sześć miesięcy przed, jak najbardziej powtórzyło się. Mamy tutaj już w tej chwili taki obraz, choćby tego. Tyle, że osiągnęliśmy all-time high przed halvingiem. Zwykle było to po, a więc zwykle był halving, a następnie cena sięgała swojego szczytu. I potem znowu mieliśmy cały cykl w dole i dopiero halving i po halvingu dopiero mieliśmy gdzieś tam chwilę zawahania i jakiś wzrost, ale zwykle była taka jeszcze chwila zawahania i wzrost. Jeżeli mamy mieć teraz tą chwilę takiego zawahania i dopiero potem ten supply shock, czyli szok mm, podaży ma uderzyć w rynek i, i odzwierciedlić się na cenie, no to będzie to. Będzie to dopiero za jakąś chwilę, a więc nie oczekiwałbym tutaj jakiegoś, jakiejś strzały w górę w chwili, w tej chwili. Może być różnie, możemy tutaj, jestem na, zobaczcie, na tygodniowym wykresie, możemy tutaj dotknąć czerwonej, czyli takie, wiecie, okolice pięćdziesięciu nawet, ale niekoniecznie, niekoniecznie, równie dobrze może się wydarzyć to, co pokazywałem ostatnio, czyli że po prostu będziemy sobie tak, o tutaj zrobimy taki myk, niespecjalnie nawet, niespecjalnie nawet korygując cenę. Chociaż gdybyśmy się tak przyjrzeli temu, o kurczę, niechcący mi się takie rzeczy robią. Gdybyśmy się przyjrzeli temu, to mm, cena od na przykład od tego czterdzieści osiem do, do tego dołka, co tutaj był, to ciągle było dwadzieścia procent, dwadzieścia procent korekta. To nie, nieduża w porównaniu do tego, co się dzieje. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Mieliśmy tutaj siedemdziesiąt cztery i tutaj mamy dwadzieścia procent. Zobaczcie. Więc wygląda to naturalnie. Wygląda to naturalnie tak, jakby dosłownie z zegarkiem w ręku wszystko się działo. Oczywiście nieobliczalne elementy rzeczywistości mogą na to wpłynąć, tak jak, nie wiem, mamy jakieś rakiety, które polecą w jedną czy w drugą stronę, nagle wszystkie giełdy reagują paniką, więc wszystko się dzieje. Tego, tego nie możemy przewidzieć. W tak, no, nie możemy dosłownie przewidzieć. Możemy obserwować, możemy przypuszczać, ale nie możemy przewidzieć, ale musimy robić swoje po prostu, jako, jako ktoś, kto próbuje wykorzystać wahania cenowe. I zobaczcie tutaj, mówiłem o moim, mówiłem o moim podejściu do ogólnie do tego i tak jak mówiłem, kiedy i czy stawiam shorta na Bitcoinie, to mówiłem dwanaście dni temu i tutaj tłumaczyłem swoje podejście do tego i dwanaście dni później czy dziesięć dni później tutaj mówię, że ciągle longuję tego Bitcoina. Ciągle longuję tego Bitcoina i wygląda mi na to, że każdy tutaj zjazd cenowy większy będę longował, tak jak tutaj longowałem. Zobaczcie, w tym miejscu, zresztą widzieliście tego longa, nawet pokazywałem i tutaj sprzedałem, a więc było kupno-sprzedaż. No ale dobra, spokojnie, czekamy na następną okazję zakupu. To nie jest tak, że ja chcę trzymać tą pozycję cały czas też, bo różnie tutaj bywa z, równie tutaj też bywa z tym fundingiem. Ten funding raz jest taki, raz inny. Nie mam ochoty płacić tego fundingu. Czasami mnie po prostu potrafi zaskoczyć. <clears throat> Więc Spokojnie, tutaj czekam z tym, z tym, co się tutaj będzie działo na wykresie, próbując łapać, łapać knoty w dół i longować bitcoina przy okazji. A co do, a co do shortowania, <clears throat> to definitywnie będzie to, ale oczekuję takiego, takiego czegoś jeszcze. Coś takiego ponadprzeciętnego na Bitcoinie, co chciałbym widzieć, wydarza się w przeciągu następnych kilku miesięcy. I wtedy, gdybyśmy mieli taki tygodniowy wykres z takim oto zwrotem akcji, no to moglibyśmy się spodziewać, że ok, to już jest koniec hossy, czekamy następne trzy lata. Zwykle, gdybyście tak pomyśleli, to um, właściwie tutaj jest cały czas taka gra czekania. Co się dzieje? Bitcoin idzie w górę, potem nagle spada, a potem jest lata czekania, aż pójdzie znowu wyżej. Tak to wygląda. W międzyczasie oczywiście każdy rozgrywa swoje gierki, jeżeli chodzi o altcoiny, bo altcoiny to jest zupełnie inna gra. Zupełnie inna gra. I tutaj zwykle, gdzie emocje się rodzą międzyludzkie i wszystkiego, wszystkie rodzaju komentarze, które są niezrozumiane lub też niezrozumiałe dla wielkiej liczby społeczności, ponieważ jak on może mówić tak o tym, jak ona może mówić tak o tym i dlaczego ci myślą tak, a ci myślą inaczej i tutaj, a przecież oni współpracują, a przecież nie współpracują, a ktoś robi tak, a nie tak. I powiem Wam, że tutaj jeżeli chodzi o altcoiny, czyli o wszystkie tokeny powstające, wszystkiego rodzaju różne pomysły powstające, już nie mówię o technologii, bo tutaj ta, z tą technologią to jest tak trochę, wiecie, jak z tym teleporter tokenem. Tutaj jeszcze póki co nikt tej teleportacji nie wymyślił, każdy się stara, ale koniec końców taką użytecznością numer jeden w krypto, jaką właściwie znamy na sto procent i możemy wykorzystywać na sto procent, to jest to, że krypto pozwala nam zarabiać pieniądze. Jeżeli to ma być jedyna użyteczność, jaka, jaka ma być, to niech będzie. Mi to też nie przeszkadza. Oczywiście możemy dodać do tego, oczywiście jesteśmy trochę bardziej prywatni, mamy lekkość w poruszaniu się ze swoimi środkami po całym świecie i tak dalej, i tak dalej. Tego mnóstwo jest rzeczy. Przechodząc do innych rzeczy, że o, zapalimy sobie krypto swoim portfelem choinkę czy cokolwiek innego, to jest, to już jest, wiecie, to już jest, to są fanaberie, które chcemy czy nie chcemy tego, potrzeba nam czy nie potrzeba.
Ale głównym, głównym dla mnie przynajmniej, i możecie się tutaj nie zgadzać, ja nie mam z tym absolutnie problemu, jeżeli się nie zgadzacie z tym, to jest to, że krypto pozwala nam pomnażać pieniądze w nieprzeciętny sposób i dosłownie też w taki dosłowny sposób, a więc mamy swoje farmy, które farmimy, farmimy swoje środki, czyli pomnażamy swoje środki. Czyli krótko mówiąc, mamy krypto, zarabiamy krypto, pomnażamy krypto, mamy krypto, zarabiamy krypto, pomnażamy krypto i to kółko się cały czas ma w taki sposób, w taki sposób obracać. I czy to jest przez różnego rodzaju inwestycje, stejkowanie, farmowanie, tradowanie czy cokolwiek innego, to już jest inna, inna sprawa. No tutaj akurat jest to najbardziej, że tak powiem, taka aktywna i najbardziej wywołująca emocje rodzaj, że tak powiem, po, pomnażania sobie swoich, swoich środków w krypto. Aczkolwiek można, jak już kilka razy udowadniałem, wiele osób mówi o tym tradingu, że to jest takie, takie zło. O, to nie jest zło. Do tego trzeba również mieć odpowiednie podejście. I jeżeli chcesz zarabiać w tradingu nawet takie te przysłowiowe sto dolarów dziennie, o którym tutaj wiele osób marzy, to nie jest to nic absolutnie niemożliwego. Zobaczcie, tutaj czternasty kwiecień, dziewiętnasty kwiecień, pięć dni, pięćset dolców. To jest takie, to jest takie, to jest takie, to jest taka podstawowa, podstawowa rzecz, którą, którą można osiągnąć w bardzo, że tak powiem, lekki i e, e, niebolesny sposób, gdy tylko podejdzie się do tego w lekki i niebolesny i bezemocjonalny e, sposób. O czym, o czym mówię mnóstwo razy i o czym cały czas jakby e, powtarzam. Tak też również jest, jeżeli chodzi o inwestycje. I teraz, kiedy ktoś mówi o jednym blockchainie, ktoś mówi o drugim blockchainie, ktoś mówi o jednym tokenie, to ktoś mówi o drugim tokenie, to tutaj nie chodzi o to, aby się nawzajem eliminować, ponieważ tak naprawdę to który blockchain i który token zrobi większy skok w górę w porównaniu do czegokolwiek innego, to jest, to jest gra, że tak powiem, prawdopodobieństwa, jak i tego, co wkładamy w to prawdopodobieństwa. Więc na podstawie czegoś uważamy, że wydarzy się to i to. I taka jest prawda. To jest tylko i wyłącznie w ten sposób. I teraz przekonywanie się nawzajem różnego rodzaju epitetami, dlaczego mój, a nie twój, to zrobi, nie ma sensu. Czas weryfikuje, koniec, kropka. I, i, i nie chodzi tutaj, że ktoś jest, wiecie, e, Że ktoś miał więcej szczęścia, a nie. Chociaż szczęście tu też odgrywa jakąś rolę, ale ktoś po prostu pewne rzeczy wziął pod uwagę, które ktoś inny nie wziął. Więc dlatego obstawiając jedno lub drugie, możemy w taki lub inny sposób mieć z tego plus lub minus na naszym, na naszym koncie. Ok, teraz jeżeli chodzi o mnie i <clears throat> ok, tutaj jest mój trade na Bitcoinie. Właściwie to wyszło więcej niż dziewięć procent, bo jak sprzedawałem, czekajcie, ile tutaj z tego wszystkiego wyszło? P N L. P N L siedemnaście procent. Ok, więc sześćdziesiąt jeden pięćset było wejście w pozycję, sześćdziesiąt trzy sześćset było wyjście z pozycji, siedemnaście procent, siedemnaście procent to jest to, co było zarobione na tej oto pozycji. Teraz kwota, jak już dużo razy mówię, kwota nie ma znaczenia. Kwota, jaka jest dla ciebie komfortowa kwota, taką kwotą tradujesz. Jeżeli kwota na tobie wywiera emocje, jeżeli kwota na tobie, mm, tobie sprawia, że ręce ci drżą, że zaczynasz przełykać ślinę, kiedy coś idzie nie po twojej myśli, a to wtedy znaczy, że to nie jest ta kwota. Kwota nie powinna robić na tobie wrażenia. Teraz, co ciekawe jest, to jest też, że jedną rzeczą w krypto właśnie, którą również ja zauważyłem po sobie i chciałem się z wami tym podzielić, to jest to, że gdy nagle masz te siedemnaście procent, i nieważne co to jest, dwieście, trzysta dolarów, trzy tysiące dolarów, czy trzy pierdyliardy dolarów, e, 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 cokolwiek, to potem operując tą kwotą w ogóle nie masz, w ogóle nie masz um, odczucia i ciężaru mentalnego, że operujesz jakąś kwotą. I teraz nieważne znowu, czy wydajesz e, jedną dziesiątą Ethereum, czy trzydzieści dwa Ethereum na coś, dla ciebie to jest ciągle coś, co jest warte nic prawie. Ponieważ, jak to w Polsce się mówi i nie tylko w Polsce, łatwo przyszło, łatwo poszło. Czyli nie jest to twoja krwawica. Co jest dobre, co jest dobre, bo wtedy możesz sobie pozwalać na to, aby podjąć jakieś ryzyko bez bólu, gdy wielkiego, gdy coś pójdzie nie po twojej myśli. Najgorsze, co jest, co, co sam na sobie doświadczyłem mnóstwo razy, to jest gdy ciężko, naprawdę ciężko fizycznie na coś się zapracowało i te pieniądze, e, dosłownie mówiąc, po naszemu zostają przepieprzone, to wtedy człowiek tego, to, to jest ciężko przełknąć. To jest bardzo ciężko przełknąć. Więc stąd też takie, taka darmowa kasa z choćby tradingu, stakingu czy czegokolwiek innego pozwala na mm, łatwiejsze operowanie w tym świecie. Zresztą co ciekawe jest również, można to bardzo często usłyszeć od różnego rodzaju ludzi, którzy w świecie sportu czy w świecie, nie wiem, celebrytów mają tak, że mówią o czymś i nagle mówią, że kurczę, kiedyś to, żeby na przykład zyskać coś, to naprawdę się człowiek musiał napracować i to było dla niego taką, taką <clears throat> ciężarem i krwawicą i, i przeżywaniem, a nagle później okazuje się, że dochodzisz do pewnego poziomu i im wyżej jesteś, tym łatwiej ci jest osiągać pewne rzeczy. Nagle coś, co było nieosiągalne, jest dla ciebie dosłownie na pstryknięcie palcami. Tak jak na przykład teraz sobie pomyślcie, macie <clears throat> tutaj w pozycji jakąś kwotę i nagle te siedemnaście procent to może być coś, co, co, co miesięcznie ktoś zarabia. Jeżeli na przykład miałby w pozycji taką czy nie inną kwotę, czy lub, czy rocznie, czy cokolwiek. Ale od czegoś trzeba zacząć. Więc w taki sposób, w taki sposób na to patrzę. A teraz, patrząc na wszystko inne, co się dzieje w krypto, to powiem Wam, że mnóstwo się dzieje. Widzę, że widzę tutaj u nas w społeczności każdy ma gdzieś tam swoje pionki obstawione na polach różnego rodzaju blockchainów, tokenów. Tyle, że jedna rzecz, co jest ważna, o czym powinniśmy pamiętać w tej chwili, to jest to, że w tej chwili coś, co jest szybsze, tańsze, to nie wystarcza. Musi być jeszcze coś. Musi się coś, coś za tym wszystkim dziać. Okej, więc zobaczymy. Krypto robi krypto. Taki jest, taki jest nasz biznes. Krypto ma robić więcej krypto. Taki jest nasz biznes. I teraz mental ma być taki, że nie czujemy ciężaru i presji. Wtedy łatwiej się działa. Dobra, miłego weekendu życzę wszystkim. A świętujemy. O, pięćdziesiąty dziewiąty blok. Świętujemy. Zobaczmy, ile tutaj poszło na ten blok. Ok, siedemset tysięcy. Całkiem nieźle. Świętujemy nasz halving Bitcoina, chociaż tak jak mówię, wszyscy już pewnie mają dosłownie jak po imprezie kaca i, i, i wymiotują tym, tym halvingiem, więc następna impreza za cztery lata, a w międzyczasie będzie nas czekało mnóstwo ciekawostek. Nowy all-time high, mam nadzieję, potem długa, długa bessa, gdzie wszyscy będą tracić <clears throat> swoje, że tak powiem, swój zapał i znikać i pojawiać się. A później to będzie dopiero ciekawe. To będzie ciekawe. A, jeszcze jedno na koniec. Ilu z Was pamięta, jak mówiłem, dwa tysiące dwudziesty piąty? To będzie dopiero rok. O, jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, mm, więc plus minus parę miesięcy, ale dwa tysiące, no to, to, to ten czas, ten czas się zbliża, na który czekałem dosłownie w moich filmach, kiedy mówiłem o tym pięć czy ileś lat temu. Mnóstwo się może wydarzyć. E T F-y, S E C, wreszcie może się gdzieś tam rozwiązać sprawa i z tymi wszystkimi rzeczami, nie tylko Ryśkiem, ale również X R P i innymi rzeczami. Wszystko, wszystko dosłownie wpada w tą ulicę i idzie tą ulicą, o której cały czas mówiliśmy. Dosłownie do tego momentu, gdzie właściwie w pewnym momencie bank będzie chciał twoje środki trzymać dla ciebie w krypto. To będzie ciekawe. Dobra, tyle na razie. Trzymajcie się, cześć.